Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, czyli Wymarzona La Liga. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym walczymy dalej o mistrzostwo. W każdym razie, jeżeli będzie jakiś remis lub porażka, to niestety tego mistrzostwa nie będzie, no ale będziemy starali się jeszcze ulepszyć ten składzik jak najlepiej. Jeszcze Ronaldo, Ramos i tak dalej są do trafienia, także tych kart jest sporo. Jeżeli bijemy 1500 łapek, to oczywiście pojawią się 3 meczyki w kolejnym odcinku, no i możemy powoli ruszać. Oto składzik pierwszego przeciwnika, no powiem wam tak. Jest to solidny skład. Natomiast mamy na pewno lepszy i musimy to wykorzystać i po prostu pokonać naszego pierwszego przeciwnika w dniu dzisiejszym. Patrick Kluivert, rozrzucenie do Garetha Bale'a. Czwarta minuta, Gareth Bale dosyć ładnie, no jednak tej piłki nie przyjął tak, jakbym sobie życzył. Gareth Bale do końca i to jest 1-0. Anioły obejmują błyskawicznie prowadzenie. Strzelcem bramki jest Leo Messi. No i dobrze, dobrze się zaczyna. Tutaj Gareth Bale zrobił całą robotę, kapitalne minięcie, no i wyłożył piłkę Messiemu na pustaka. I dobry początek, no jak normalnie nie w naszym stylu. <laughs> Ale zaraz tracimy, patrzcie, patrzcie, co się dzieje. <laughs> Dawaj tą piłkę, Andrzej, dawaj to! No i faul jeszcze z dupy, no nie mogłem to puścić. Oj, tutaj błędy, błędy w obronie, wybijamy. A jeju, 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 niestety mamy wyrównanie. Powiem wam, że spory problem mam z tymi obrońcami, dosyć niscy są. Tutaj właśnie Dani Alves to w ogóle nie potrafi sięgnąć tej piłki. Zobaczmy, Gareth Bale. Oj. Czy to jest karny? Tak jest! Ktoś pisał, że nie ma wymarzonej La Lidze karnych, a ja mówiłem, już koperta dla Piputkina jest przyszykowana. No i właśnie, w tym momencie mamy jedenastkę. David Luiz z żółtym kartonikiem. Bardzo agresywnie tam wszedł we mnie pod tą linią. Zobaczmy. No tak nie wiem, czy on w tą piłkę tam nie trafił. Ciężko stwierdzić. Ja się tym na pewno nie będę przejmował. A i mogłem strzelać w sumie Messi. Wow! Wyczuł mnie szatan. No dobra. No coraz ciekawiej się robi w tym meczu. Teraz ładnie tutaj przychodzi Neymar. Zobaczmy Neymar. Ładne minięcie Neymara. A i jeszcze Neymar i to jest kolejny karny. <laughs> Mówiłem, że koperta poszła dla Piputkina, moi drodzy. Odkładałem, odkładałem pieniążki, aż w końcu mamy tego efekty. No, ale co z tego, jak ja nie potrafię strzelić tego karnego? I teraz nie wiem, czy pójść i strzelić znowu w ten środek. Teraz Bale'em w ogóle będziemy strzelali. Nie, Messi strzelił bramkę przecież. Tak, tak, Messi. No dobra, zobaczmy. Leo Messi, no teraz w lewo strzelę. Messi jest! O to chodzi, 2-1. Brawo Piputkin, dziękujemy bardzo za te karne w dniu dzisiejszym. No i walczymy dalej, ale jak sami widzicie, ciężko tego meczu nie będzie <laughs> tutaj jakoś nie wygrać, bo musimy wygrać. Jest ustawiony, jest ustawiony. Dani Alves, zobaczmy, Dani Alves! I pusta, dawaj! Jezuniu! No jak to nie weszło, powiedzcie mi, moi drodzy.
Carlos przejmuje piłkę. Zagrywa do Neymara. Neymar i golazo, golazo, golazo! Neymarito! I 3-1. No wszystko jest na dobrej drodze. No żebyśmy wygrali ten pierwszy meczek. No i dobrze, dobrze. Jeszcze żeby Messi miał hat-tricka. To w ogóle byłoby cudownie. Zobaczmy Bale. Ależ to ładnie rozegrali! I Patrick Kluivert zdobywcą bramki na 4-1. To jest knockout. Zobaczmy, Carlos. Roberto Carlos i broni bramkarz. Cały czas Messi utrzymuje się przy piłce. Zobaczmy, Leo Messi. Czy jest szansa na hat-tricka? Leo Messi! Ulala, my friends! Mamy hat-tricka, mamy hat-tricka. Na ten moment losujemy co najmniej dwie karty. Po niesamowitej akcji Leo Messiego. No dzisiaj ta forma aniołów jest naprawdę na wysokim poziomie. 6-1 daje nam kolejną kartę do losowania. Ale tutaj może być Rage Quit. Zobaczmy rozrzucenie do Neymara. Czy dojdzie? Dojdzie, na pewno dojdzie. Neymar. O, ależ teraz zagrał Neymar! I nie ma bramki! Ajajaj, cóż za akcja Neymarito, jeszcze Leo Messi do końca, ale nic z tego. No szkoda. Ale co się nie udało Neymarowi, to może uda się Kluivertowi, ale strzał nad bramką. Uuu, lala. Będzie 5-2, będzie 5-2, no ale no ciężko będzie tutaj już zrobić różnicą 5 bramek, będzie ciężko. No ale dwie karty na pewno i tak będziemy losować, więc to i tak całkiem, całkiem nieźle. Teraz jeszcze Messi. Ucieka, ucieka prawą flanką Leo Messi do końca. <laughs> Jest bramka na 6-2. Jeszcze jest szansa. Jeden gol i będziemy losowali trzy karty. Jeszcze nie wiem, która to była bramka Bale'a, ale chyba druga. Zaraz to potwierdzimy. Chyba, nie, pierwsza w ogóle. Wow. Okej, słuchajcie, wygrywamy 6-2. Myślę, że jest to jeden z lepszych występów aniołów w ostatnim czasie. No i oby tak dalej, moi drodzy, oby tak dalej. 5 meczy do końca. Jest szansa na 24 punkty na ten moment. Dobra, bierzemy naszą maszynę losującą. Tutaj zakryliśmy, żeby żadne złe karty nie wpadały przez noc. <laughs> Dobra, dwie karty losujemy za wygraną i za hat-tricka. Za wygraną i hat-tricka zobaczymy, co dzisiaj ciekawego. O, o, o! O tak! To jest dobra karta. James Rodriguez wraca do składu. No i powiem wam, co teraz? Mamy Butragueño, Kluiverta, Modricia na środku pomocy. Jeszcze tam Jamesa wepchnąć? Ciężko. Jeszcze jedna. No, zobaczymy, zobaczymy. No tutaj wolę jakiegoś obrońcę albo tego Ronaldo w końcu. U.
James i Piatti. No okej, no okej. Tak średnio bym powiedział. Może James to będzie wzmocnienie, Piatti troszkę nas osłabi, nasz zespół. No ale dobra, idę zakupić tych zawodników i lecimy z kolejnym meczem. Oto składzior kolejnego rywala, 4-4-2. Oj, calutka Liga Hiszpańska. Rozrzucenie do Neymara. No tutaj spore dziury w obronie. Neymar ładnie poszedł, ale chyba troszkę źle, jednak nie, bo Patrick Kluivert strzela na 1-0 w 6 minucie. No dzisiejsza forma aniołów jest naprawdę spoko. Jest spokój, trzeba wygrać te trzy mecze koniecznie. No i w ostatnim odcinku wszystko by się wyjaśniło, czy zdobędziemy to mistrzostwo, czy jednak dopiero może w kolejnym sezonie. No zobaczymy. Na razie jest dobry początek. Identyczna sytuacja co w poprzednim meczu, tylko tym razem kapitalny rykoszet. Niech zostawi powtórkę. No, zostawi powtórkę. Oczywiście bramka taka spieprzona i tak zostawi, zobaczcie. Chociaż to nie wyglądało chyba na rykoszet. Już sam nie wiem, ale bramka z cyklu 1 na 10. No kurde, przecież to był 12-15 metr chyba, jak Ramos mi to strzela z główki. No niestety, no niestety, miało być tak pięknie, tak się cieszyłem. No ale niestety, 2-1 przegrywamy, zobaczmy. No nie, może 11-12 metr to był maks. Zobaczmy, teraz ładnie sobie klepią. Neymarito, Neymarito, ładne wejście Neymara. Neymar! I słupek, no! I powiedzcie mi, czy tutaj nie ma coś z jakiegoś <laughs> handicapu słynnego. Nagle wszystko nie idzie po naszej myśli. Przegrywamy pojedynki główkowe, są jakieś rykoszety, trafiamy w słupki, a nie w bramki. A to tylko płacz Oskara, tak naprawdę pewnie handicapu nie ma. Wrzuteczka, brameczka, 3-1. Jeszcze Messi na otarcie łez, 3-2. No niestety przegrywamy 3-2 w końcówce. Mój przeciwnik jeszcze postanowił sobie podawać w obronie i nic już się nie dało zrobić. No idę ponumerować koszuleczki zawodnikom i usuwamy jednego zawodnika. Okej, chyba wszystko zostało dobrze ponumerowane, tak mi się wydaje. 1, 2, 3. Tak, od 1 do 11 oczywiście tradycyjnie. Już robimy przechwytywanie monitora. 1, 11 i usuwamy zawodnika z numerem 7. I kto to jest? Kluivert! O, żeż kurde. No to mamy sprawę załatwioną na kolejny meczyk. Przynajmniej wiemy, że James wejdzie do pierwszego składu, a Butragueño będzie też grał w tym pierwszym. Butragueño będzie, James i Luka Modric Toty, a Kluivert niestety opuszcza zespół Aniołów.
A oto składzik naszego ostatniego przeciwnika. Tak patrzyłem na tych zawodników na początku, myślałem, że gramy z tym samym gościem. Ale gramy z jakimś Polakiem, bo nazwa zespołu to jest Gang Cygana. <laughs> Więc nie podejrzewam, że to nie jest osoba spoza Polski. Więc zobaczymy, jakieś małe derby na sam koniec. No co to dużo powiedzieć, nam pozostała walka o utrzymanie tak naprawdę niestety. Już mistrzostwa nie będzie. No ale trzeba jeszcze coś wygrać, jakieś karty, może coś wzmocnić ten zespół, może Kluiverta z powrotem trafić, może kogoś lepszego i już od nowego sezonu, no polecieć już po całości. Messi, Messi do końca, Messi do Bale'a i mamy prowadzenie 1-0, ale ja nic nie mówię, bo dwa razy straciłem po 2 minutach bramkę, więc teraz spokojnie, spokojnie. No nie mówcie, naprawdę ja stracę znowu? Czy to będzie ZW? Dobra, pada już znalazłem <laughs> i możemy ruszać dalej, słuchajcie. I właśnie Leo Messi z kolejną akcją, zobaczmy, może teraz od razu będzie... No to był karny! Ludzie święci! Zobaczmy, Neymar! 2-1. Brawo, brawo Neymarito. Tym razem z rzutu wolnego. No i pierwszy kwadrans przyniósł nam już 3 brameczki. No i lecimy dalej. Zobaczmy Leo Messi z kolejną szansą. Leo Messi. No, nie wierzę w to, że Ter Stegen to wszystko wyłapuje. Tak nagle, tak po prostu. Jeszcze Toty Modric z dystansu. No to było za lekkie, chociaż Ter Stegen i tutaj ma problemy. Jeszcze tutaj jest Bale, ale Ter Stegen w roli superbohatera wybije piłkę na rzut rożny. No. Teraz Roberto Carlos wchodzi, ale już może wyjść. Jeszcze Carlos, może jakieś uderzenie i broni też Ter Stegen. O, ale dziura w obronie. Mój błąd, tutaj mój błąd, biorę na siebie tego gola. No i oczywiście jest 2-2. Kurde. Za bardzo chciałem tego trzeciego strzelić. Bo tyle okazji, naprawdę tak cisnąłem, ale teraz no, konterka i brameczka. Zobaczmy, Neymar. Do Bale'a, no piękne zagranie. No i o to chodzi, o takie piłeczki chodzi. 3-2 Gareth Bale. To chyba druga bramka Bale'a. Tak jest, druga bramka. No może jakiś hat-trick będzie, może jakiś hat-trick. To byłoby całkiem spoko. Oj, piłka na Jamesa, potrafi uderzyć James, ale znowu kapitalna interwencja Ter Stegena. No dzisiaj jest w wyśmienitej formie ten bramkarz. Teraz Butragueño. No porobił, porobił. 4-2. Mogłem tutaj starać się zagrać jakoś na Bale'a jeszcze, ale chyba było ciężko, tak mi się wydaje. No bo tego hat-tricka nie będzie chyba. Mamy za mało czasu. Zobaczmy, Neymar, za mocno. Ale teraz znowu będzie Bale, będzie hat-trick? Jezus, jest! <laughs> Weszło jakimś cudem.
Uuu. Porobił. Jeszcze na koniec porobił. Piękna brameczka, 5-3. No ale chyba udało nam się zrobić naprawdę fajną robotę, bo będzie i hat-trick, i zwycięstwo. Także dwie karty wylosujemy. Do puli dorzucamy z powrotem Kluiverta. No i w następnym odcinku wszystko się wyjaśni. No, czy się utrzymamy, tak? Tak naprawdę, ale myślę, że to tak naprawdę rozpoczniemy już kolejny sezon w kolejnym meczu, w kolejnej, może i w kolejnym meczu, bo tak naprawdę mamy, słuchajcie, 12 punktów po tym meczu, a od 14 jest utrzymanie. Po zdobyciu 14 punktu wiadomo, że ten drugi i trzeci mecz już będzie liczony na nowy sezon, także moi drodzy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeżeli chodzi tutaj o statystyki jakieś, jeszcze zobaczymy tą ligę, w lidze jak to wygląda. Tutaj wygrałem 5-3 z gangiem Cygana. Okej. No i właśnie. Jest 12 punktów. No i na przyszły odcinek 3 meczyki, czyli być może ten jeden mecz o utrzymanie i potem już te dwa kolejne byłyby już na nowy sezon i miejmy nadzieję, że zwycięstwo. Także będzie taka dobra rozgrzewka w sumie. Pierwszy mecz taki rozgrzewkowy, no i potem już walka o najwyższe cele w pierwszej lidze. No i losujemy dwie karty, tak? Dwie karty, a Kluiverta dorzucamy. Trzeba wymieszać. No i dobra.
Happy St. Patrick's Day, everybody. Happy March.
No Bale to nie jest, ale jest to Mario Gaspar. Dobry prawy obrońca, no ale jak mamy Alvesa i tak dalej, to Mario Gaspar nie zagra u nas za wiele. Zobaczmy. Kolejna karta. O jest, o jest. Okej, także kolejny meczek zagramy i z Gasparem, i z Verdim. No i będziemy walczyli na razie o utrzymanie, potem pewnie już nowy sezon o nowe mistrzostwo. No, także o to utrzymanie będziemy walczyli z Gasparem i z Verdim. Miejmy nadzieję, że sobie poradzimy bez problemu. No i my widzimy się w środę. Także to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, 1500 łapek równa się 3 meczyki. Trzymajcie się, hej!
Bracket's doing well. Happy birthday to my pops. It was yesterday, but still counts. Black Paisley Records. My name is Z Double. I hope everyone's doing well. If you haven't copped the mixtape, WrittenThursday.com, Facebook.